Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak pamiętacie, jakiś czas temu na kanale ogłaszałem konkurs, w którym do wygrania były dwa wędziska sumowe marki Madcat Black Series Heavy Duty. Wędziska, które na potrzeby tego konkursu przekazał Piotr Bufał, znany Wam zapewne z tematów sumowych. No i czas najwyższy na rozwiązanie tego konkursu. Wyłoniliśmy, bo tutaj nie będzie żadnego losowania, po prostu komisja konkursowa w składzie ja i Piotr. Wyłoniliśmy dwa komentarze, które naszym zdaniem kwalifikują się na to, żeby zostały zwycięzcą. No i tymi zwy-, to, tym zwycięzcą zostały. Bo kije mam dwa, więc tak jak mówiłem, po jednym kiju dla każdego zwycięzcy. Zwycięzców będzie, czy jest dwóch. Pierwszy to kolega Fazi i jego komentarz. Tutaj no, niewątpliwym takim aspektem, który chcieliśmy wesprzeć, jest to wspólne zwędkowanie z synem. Wspólnie z Piotrem wspieramy rozwój pasji wędkarskiej wśród najmłodszych, tym bardziej jeżeli rodzic próbuje swoje dziecko, syna czy też córkę w tą pasję wciągnąć, to jak najbardziej mamy nadzieję, że przy pomocy tej wygranej uda się to troszeczkę bardziej zrealizować, więc ten kij wędruje do Ciebie czy też do Was. Drugi komentarz to komentarz Fishing Fanaticism. Tutaj postanowiliśmy, że wesprzemy wędkarską poezję. Komentarz napisany wierszem. Bardzo nam się to spodobało, więc jedna z takich wędek również wędruje do Ciebie. I teraz, żeby uniknąć jakichś nieporozumień, żeby ktoś nie podszył się pod Was, no bo ja będę potrzebował Wasze adresy do tego, żeby Wam te wędki wysłać. Proponuję, żebyście napisali mi maila z danymi adresowymi. Ja Wam na te komentarze oczywiście pod tamtym filmem odpowiem, że wygraliście te kije. Proponuję, żebyście napisali mi maila. Tam w odpowiedzi na te komentarze też zawrę swój adres mailowy. Napiszcie mi po prostu swoje dane kontaktowe, pod jakie mam ten kij wysłać. Nie wysyłam do żadnych paczkomatów, kurierem D P D. Tym bardziej, że te kije raczej do paczkomatów się nie zmieszczą. Natomiast, żeby mieć pewność, że pod tego maila nie podszyje się żadna inna osoba, to chciałbym, żebyście czy to pod tym filmem, czy w odpowiedzi na komentarz pod tym filmem konkursowym napisali mi swój adres mailowy z tego konta, z którego pisaliście komentarz oczywiście, swój adres mailowy, z którego wyślecie mi te dane kontaktowe. Tak, żebym miał pewność, że to jest wasz adres mailowy, że nikt się pod was nie podszywa i że te kijki trafią we właściwe ręce.
Z mojej strony to tyle. Bardzo serdecznie gratuluję zwycięzcom. Dziękuję oczywiście marce Madcat. Dziękuję oczywiście Piotru, Piotrowi Bufałowi za to, że te kije nam przekazał. Wszyscy, którzy nie zdążyli tego zrobić, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Piotra, jeżeli chcecie się dowiedzieć coś o tematach sumowych, ale nie tylko, bo tam Piotr czasami wrzuca jakieś materiały z, ze swojego wędkowania, niekoniecznie związane z samymi sumami. Subskrybujcie oczywiście mój kanał. Wszędzie, gdzie wejdziecie, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście czekam na wasze komentarze, a my widzimy się w następnym materiale. Pozdrawiam.